Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem RennegaT, ja witam was w moim już kolejnym odcinku z serii pod tytułem Zagrajmy w Warlords Battlecry 3. Oczywiście, że zapraszam was do oglądania i życzę miłej zabawy do grywacki. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Pamiętajcie, żeby zostawić coś po sobie, jeżeli on się wam spodoba, albo on się wam nie spodoba. I pamiętajcie, żeby oczywiście zajrzeć do opisu tego odcineczka, gdzie znajdziecie wiele interesujących rzeczy. Mam nadzieję, że tak będzie. Na pewno tak będzie, bo musi tak być. A jeżeli musi tak być, to musimy sobie zacząć dogrywaczki odcinek kolejny z ostrą jazdą. Dobra, po ostatnich przygotowaniach dogrywaczki lecimy sobie dalej. I teraz myślę, że na tym odcinku sobie jakby zakończymy już tą misję po prostu powolutku, na spokojnie. O, i o dziwo, gra nie wywaliła nam, że się tak wyrażę, znowu nocy. Róbmy sobie piąteczkę, będziemy mogli robić sobie wampiry. Tutaj mamy Bane'a. I czy on w ogóle wyjdzie? Mam nadzieję, że wyjdzie, ale zobaczymy, no to o to mi się... A te pany sobie tutaj jeszcze pek, pek, pek. Zróbmy sobie cieni troszeczkę. Zróbmy sobie cieni troszeczkę. No dobra, ci tutaj coś tam niby próbują. Proszę mi tutaj nie latać niektórzy jeszcze. Znajdźmy tych, którzy się tu zagubili. No tutaj większość zginęła. Tutaj większość zginęła. Czy tutaj czasem jakieś zaginione zombiaki jeszcze nie zostały? Nie. Dobra, mamy tutaj tak, dwa lodowe smoki, jeden smokolisz, trzy lodowe smoki się robią. Tutaj będzie piąteczka, to będziemy mogli już mieć trzy miejsca, w których będziemy mogli robić wampiry. A tutaj, dobra, to jest przygotowane wszystko. Wiesz, nawet nie musimy w tym momencie... A, ty żeś to zrobił. A, tutaj się nic nie robi, dobra, szkieleciory. Magic Defender. Czy czasem one nie kosztowały więcej?
Your buildings are under attack.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale zróbmy sobie jeszcze. O. Dobra. Tutaj zrobimy sobie jeszcze kolejny nagrobek. Tutaj się zrobiło. Nie, tu się jeszcze robi. Wyssali mi, skurczysyny.
Your buildings are under attack.
Tak, zaczęli ssać. Wynocha mi stąd! Co tu się od Janie Pawla? Ty cholerny gadzie. Niektórzy naprawdę generałowie są tak niedostosowani, niektóre rasy są tak niedostosowane. Nie jedna jednostka, nawet niekoniecznie elitarna, ale zaawansowana, nawet podstawowa potrafi zabić na przykład takiego generała właśnie roju. To jest właśnie głupie. Proszę, dobra. Robił się wampir, robi się wampir. Tutaj są smoki, wszystko ładnie, pięknie. Tu szkieleciorki, tu szkieleciorki, proszę bardzo. Dobra, możemy sobie nawet zbudować do gierwaczki jakieś wieże. Tutaj.
No ty tutaj tu, dobra, już go nie będziemy zabijać, niech se będzie. Mi on nie przeszkadza. Możemy sobie zbudować więcej cmentarzy, na przykład tu. Co to przeszkadza? Nic nie przeszkadza, to tylko dodaje uroku tej grze dodatkowego. Możemy sobie iść, o, szkieleciory, gdzieś tutaj polazł. Aha, dobra, on jest tu. Tu. Proszę, proszę. Proszę, wszyscy idźcie tu. Tutaj sobie możemy zrobić więcej. Albo nie. Albo dobra, niech tak, niech będą szkielety tutaj. Na spokojnie. Oje! Dobra. Destruction. Mamy dumy. Idziemy sobie z nimi. Proszę. O, popatrzmy, jak się biją. Pał. Raz i dwa. Pięknie, widzicie, no to. Biedne robaczki. Biedne robaczki zginą śmiercią tragiczną. Tutaj nie będziemy się już bawić w... Ty to co ty robisz? Możesz sobie coś zbudować. Na przykład tutaj wieżę, o. Proszę. I będzie ładnie wyglądać. Ty. Dobra, zrobimy sobie troszkę cieni, bo nie mamy ich dużo. Tutaj jest w ogóle harpia. Dobra, tak się będzie prezentowało. Pek, pek. Dobra. Proszę, bohaterze, mi tu wracać. No dobra, bierzemy się do roboty.
This world is lost. Oblivion. Fate is foretold.
Dobra, tym razem może damy odpocząć naszemu drugiemu Magic. A wiecie co? Ja zrobię może coś takiego. Magic Defense, ile ich tutaj jest? 4 są! Ej, nieźle! No dobra, to niech jeden będzie takim głównym.
Your troops are under attack.
Magic Guardian.
I decide if you live or die.
Proszę mi tutaj za nim iść. Ty będziesz miał agresyw, żebyśmy wiedzieli, że ty jesteś tym, którym jesteś. Dobra. Dajmy bohaterowi odpocząć, a co na szczęście nie utknął. Już myślałem, że utknął. Proszę, Magic Guardian. Magic Guardian. A co, generał też czasami musi przejąć stery, a nie tylko bohater ciągle. Trzeba w końcu odpocząć, Renegat musi odpocząć, no bo w końcu co prawda z przemęczenia nie umrze, bo i tak już nie żyje, ale...
As you wish.
As you wish.
Your fate is foretold. Judge not.
Judge not!
I decide that you live or die.
<laughs> I inside.
Great Master. No salvation.
No salvation.
Judge not.
Judge not. Ej, czemu tutaj? Proszę mi tu Magic Guardian.
Great Master.
Dobra, idźcie tu.
As you wish. I have arrived for the feast.
Już myślałem, że ten. Już byłem pewny, że... Ej, czemu ja nie wziąłem tego katapult? Łeee. A budujmy sobie więcej. Więcej. Proszę mi tutaj budować. Ja sobie cały czas będę. O, bada, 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 bada. A po co ja to ustawiam? Ja to zrobię sobie tak. Teraz tak, gdzie on tu jest? Tu? Tak, tu. Katapulty proszę mi tutaj za nim iść. Bo tu już nasze robaczki wychodzą przed szereg. Dobra, lecimy z tym koksem.
Of course.
Atakować! Ruszać, zniszczyć, spalić, sadzić i... Puu! Aha, idiota, strollowaliśmy katapultę, rozwal. Puu! Nie! Ła! On jest odporny na magię? Rozwalić go proszę.
You have too many men.
Proszę mi tutaj zniszczyć. Puu! Ale są teraz, co to za zboczeńcy są mi? Nie! Co oni w kolejce się ustawiają, żeby po tą wieżę? Patrzcie, oni się w kolejce ustawiają, żeby tą wieżę rozwalić. Kurde, panowie, spokojnie! Starczy dla każdego! Dla każdego starczy, nie ma się co denerwować, tak. Robaków nigdy, ale to nigdy za wiele. Rozwalajcie ich, panowie, no co wy tutaj robicie, no? No patrzcie, oni się na tę wieżę tutaj sadzą. Czemu? No halo, po!
Your buildings are under attack.
Dobra, rozwalajmy tutaj, kurde mać. Dajmy bohaterowi odpocząć. Proszę. Ja tu się już gubię, gdzie on w ogóle jest. Tutaj, o, tutaj wali, widzicie, pięknie.
Your troops are under attack.
Pum, pum. Kurde, mogłem sobie to teoretycznie poprzejmować, to miałbym większe...
You have too many men.
O! Chyba smoki. Które? Tu? Nie. Tu.
Dobra, przejmuj to w sumie. Przejmuj to w sumie. Ty też pójdziesz tutaj. Ty, p, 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 p.
Your troops are under attack.
FV, a pleasure. Yeah, przyjemność. Ohoho. Dobra. Oczywiście do grobaczki chciałbym sprostować swoje zachowanie co do przetłumaczenia nazwy An coś tam, co było... O, jest smok. Tylko jeden? Szkoda. Ej, czy myśmy tutaj czasem nie mieli więcej budynków? Bo mi się zdaje. Proszę mi tu przyjść. Albo nie, tutaj proszę. Wszyscy tutaj. Kurwa mać. Jest śmociek, ale nie będziemy mieć chyba...
Your troops are under attack.
Dobra, ty tu przejąłeś. Panowie, wy tu chodźcie.
Your buildings are under attack.
Jest, tak. Jest. Nie, ty zostajesz.
I bring
A ty możesz tu mieć tu. Idź, idź, renegatku, tu pod smoka. Ej, oni się tutaj... Patrzcie, widzicie, oni się przeprowadzają. Patrz, trzeba im zrobić, kurczę, taki ostry renament.
I am the chosen. Yes.
Jest.
I bring power.
I been power. Yeah.
I am the chosen.
Czekajcie, bo już nie wiem, gdzie on jest. Tu. Pom, rozwalajcie. Tak, o to chodzi, panowie. A co, relaksik dla zabawy, tyle przygotowań.
I am the chosen. Great master.
O, uciekają. Bak, boją się wampira, widzicie? Cholerne robale, rozwalić ich tutaj, proszę. Tutaj jeszcze jakieś kopalnie nie ma.
Of course. I am the chosen. Great master, as you wish.
Wiecie, co ja zrobię?
Great master.
A dajmy mi się pobawić, kurczę mać. No co, no to pan... Ej, co się tu dzieje? Zostawić mi tą wieżę. Dajcie pobawić, kurde mać. Proszę, panowie, idźcie sobie. Zabawcie się. Prędzej czy później i tak. Damy im się zabawić? Tak, niech się zabawią. I zobaczymy, co ciekawego z tego wyniknie. I jak szybko uda im się... No tutaj troszeczkę... Tak, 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 ja to tutaj zaznaczam. Dobra, myślę, że spokojnie się da to ogarnąć. No dobra, wy też tutaj, panowie. P, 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 B, B. Proszę. Wszyscy. Proszę mi tu wszyscy. Rampant. Dobra. Idźcie, panowie. Albo zresztą smokiem to zróbmy sami.
Atakujmy! Bo z tego co pamiętam, tutaj do grabaczki mam do zabicia parę tych żywiołaków. Ja sobie pójdę smokiem osobiście. On jest szybki!
Enemy has been vanquished.
Zrezygnował. Tu jest ten mocny. Poł! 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 Da radę? Dasz radę! Pokonasz tego mocnego. On ma 20... nie, 19 poziom. Dobra, radę? No spokojnie sobie poradzić. <gasps> On mi smoka zabił! Ty skurczysynu! Nie! Mój smok... Nie! Nie! Nie, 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 nie! Panowie! Panowie! Proszę się odsuwać.
Your troops are under attack.
Proszę się odsuwać, rozwalić mi to. To mi rozwalić. Nie, nie, nie. Zostawić to. Niech oni się tu bawią. Proszę mi to zostawić. Tutaj rozwalić, już. O nie, nie, to zniewaga krwi wymaga. Zginiesz, gnoju! Aaaa! R Elemental. Kurde, albo blisko. Giń, gnoju.
Your troops are under.
Po! Moje smoki! Jezus Maria. Zabijcie! Upolujcie! A, dobra. Zabij smoka. Koniec? Zabiłem wielbłądy, dlaczego ja to jestem taki zły? Dobra, zabijcie, póki... Wybijamy wielbłądy. Łe.
You are victorious.
No i tak to się prezentuje do growaczki. No. Co my tutaj mamy? Wygrywamy. Chyba. <laughs> Nie no, żartuję. Zbudowane jednostki 259, stracone 74, zabite 334, budynki wybudowane 61, stracony 1 i zniszczone 32. Nieźle. Renegade, you have gained a 470 XP bonus. You have captured the winds of the desert. Mamy wiatr pustyni. Nie, chociaż nie za bardzo wiem, czym ten wiatr pustyni jest. Statystyki. Hero oczywiście. Resource, units, no i buildings do gierowaczki. Co prawda ten odcinek troszkę taki krótszy. O, możemy sobie dać piąte. Mamy demona, dobra, weźmy sobie demona. Nie no, Lisza nie. Weźmy sobie Gortula. Tu mamy przynajmniej jednego cienia, myślę, że bym sobie wziął. Ganarok Santur.
Myślę, że tych sobie wywalę i sobie cienie 2. Tu, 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 tu. 200, dobra, tego może wywalę. No i zostawię Duma. Celgron, Zelgor, Trefalas. Teraz ja, to wiecie co, ja mam już chyba taki nawyk, że ja się teraz będę bawił z tutaj demon. Proszę mi tutaj tego dać, proszę mi tutaj tego dać. I się teraz będę bawił, żeby sobie to pokładać, żeby mi się podobało. Nie wiem dlaczego, to jest jakiś taki mój, nie wiem, dziwne upodobanie. Nie. No i widzicie, no ja to układam teraz po prostu, jak jakieś małe dziecko. Chyba ja tak mam z siebie jeszcze bardzo, bardzo dużo z dziecka. 4, 3. Proszę mi tu. Ty pójdziesz tu. No i dobra. Mamy demona. Mamy grabieżcę. Mamy cienia na dość wysokim poziomie. Mamy dwóch dumów i trzech wampirów. Teraz pytanie jedno, czy... Wiecie co? Jednego chyba wampira sobie wywalę, bo jednak mi się przyda bardziej dum. Dumy mi się bardziej przydadzą, więc myślę, że wywalę sobie Lengul Dustrul, czy tam Dustral. Lengul. Zelgor. Ale ciebie dam tu, ciebie dam tu, ciebie dam tu. <laughs> Masakra, pa, ra, no, ja. A ty pójdziesz tu, ty pójdziesz tu i ty pójdziesz tu. No i tak to się będzie prezentować dla grabaczki. Pięknie ułożyłem, widzicie? Brawo ja, brawo ja, brawo Renegatku. Uuu, dobra. No, więc takim oto sposobem do grabaczki ja tutaj jeszcze zobaczę, czy mam jeszcze chyba jakieś śmiecie. Tak, ja sobie to wywalę, to mi niepotrzebne. Mogę to trade... Mogę to sprzedać. 37 koron to jest bardzo, bardzo, bardzo dobre ceny są. Nie no, 10 doświadczeń. Plus 5 armoru? Ale to chyba nie będzie mi tutaj potrzebne tak naprawdę. 6 resistance. No nie, no nie. No nie, na razie sobie to zostawię. A tak grabacki. Więc to by było oczywiście najlepsze możliwość w tym momencie zakończyć ten odcineczek. Mam nadzieję, że on się wam podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić coś po sobie, jeżeli wam się podobał bądź nie podobał. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnych odcinkach, jak i również poprzednich. Odsyłam was również do opisu tego odcinka, gdzie znajdziecie bardzo wiele ciekawych... Szczerze nie wiem, czy ja już czasem nie mówiłem na zakończenie tego, ale już tak to się dzieje. No i co? Cóż mogę powiedzieć? Życzę dobrej nocki, dobrego dnia.
Ja byłem Rennegat, no i cześć, pa pa! Ha, ha!